You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is ten percent luck, twenty percent skill, fifteen percent concentrated power of will, five percent pleasure, fifty percent pain, and a hundred percent reason to remember the name.
Cześć, witam wszystkich bardzo, to bardzo serdecznie, z tej strony V I P. I właśnie jestem po nagraniu konkursu. Teraz wam pokażę mi pierwszą misję z jednego z tych drzewek. Tu mamy do zabicia e, trzydzieści osób z P dwieście pięćdziesiąt, za to dostajemy trzysta expa. Do drugiego poziomu trzeba mieć pięć tysięcy. E, a druga misja jest, żeby mieć dwieście punktów na deathmatchu z broni bonusowych. Ja, moim zdaniem, jest ta misja lepsza.
Evil, criminal, terrorist. The reality is that I am none of these things. My name is Valeria Jenner, and I am the voice of the Phoenix. And the Phoenix is the voice of freedom. It's said that you have talents that can be of use to the struggle. It's time for you to prove you have the skills you claim to have.
W operacji Vanguarda tego nie było. E, ale czekajcie jeszcze chwilę, ja na chwilę Z W idę sobie jeszcze jeden program włączyć, bo zapomniałem, żeby nim nagrywać. Więc teraz jesteśmy. Dobra, jesteśmy już. Rozpoczynamy misję. Oczywiście nowa mapa. A, to jest deathmatch, dobrze. Także więc, moją strategią nie trzeba mieć tych dwustu punktów w jednym meczu. W Vanguardzie tak nie trzebało. A więc, przechodzimy dalej. Bierzemy sobie na przykład Voterro. Yy, ale nie chcę w trójki. Czekamy tylko, aż wyskoczy nam e, opcja kupienia tego. Przy okazji, tak jak widzicie tutaj, w, tutaj, że mam to zielone. Wchodzicie w opcje, ustawienia gry i macie tutaj, że zielony. A do, że te napisy są różnokolorowe, to jest też inny. O, mamy akurat z nowej musimy zabijać. Dobra. Kurcze bele. Nie udało się zabić gościa. Dziwna mapa. Celownik też mam zmieniony. E, jeżeli nie zapomnę, to dam wam linka do tego mojego celowniku. Akurat po czasie. No, cieluju.
Moim zdaniem jest najlepiej tutaj biegać sobie z kosą, a dopiero kiedy broń, to z jakiejś broni strzelać. Ale ogólnie, ogólnie po co? Po co to tak? Fajna mapa, taka ciekawa dosyć. Taka interesująca. Dobra. No nie! No nie! Nie umiem z tego strzelać. Ja chcę kałacha. Czy ja chciałem? Jak to się klikało? Na F, na G, na H, na G, na... Na którym się to klikało? No nie! To <laughs> było G, no, na G. Jest, dwie osoby zabite. Plus dwadzieścia osiem punktów. No, teraz krową to se możecie ją... Z okno nie ma okna. Dobra, ale lecimy dalej. Nie ma co się... Ciekawa mapa, nie przeczę. Jak ktoś jest ciekawy celownika czy tej komendy na zmianę właśnie tych kolorów, tego napisu, że tam w prawym rogu mam M dwieście czterdzieści dziewięć, a jakbym miał skina jakiegoś, to by pisało, że jest to ze skinem G. O, widzicie, Deagle jest na fioletowo, na przykład. Boli, bo tu nikogo nie ma. I nie znam mapy, i tam się ktoś chyba respił. No nie, no nie. M P siedem, widzicie? Napis na fioletowo, napis na fioletowo. A W P? Na A W P jest bardzo fajny sposób, żeby się nią nauczyć grać. Yy, to po prostu na deathmatchach. I chodzicie ciągle z awką. O, jak miło. Nagle z awki mam korzystać.
Ajej. Bardzo to jest dobre, żeby... O, Mission Progress plus czternaście. No, czyli to się stakuje. Że bierzemy i przykładowo w jednej misji zdobędziemy dziesięć punktów, w drugiej dziesięć, w trzeciej dziesięć, a w, w ostatniej sobie dobijemy na przykład. Oluju, z każdej strony już. Celownik jeszcze będę musiał sobie poprawić, żeby był trochę bardziej przezroczysty. Bo trochę mi on przeszkadza jednak.
Good kill.
O, M P... M P siedem. Lubię M P siedem, grałem z nią kiedyś tylko i wyłącznie z M P siedem. Są nade mną. Mission Progress plus szesnaście, czyli jednak, jednak jeszcze muszę... Misję mam. Ile mam punktów? sto trzydzieści trzy. No to jeszcze troszeczkę punkcików. Chodź tu! Punkcioszki moje mi ukradli. Może nagram jakiś turniejek z tych nowych mapek. Znaczy, najprawdopodobniej nagram jakiś turniejek z nowych mapek. Bo ktoś mi dodaje do znajomych. Bo jakoś tak teraz mam fazę na C S A i nawet mi niekiedy idzie. Znaczy, niekiedy, że... Niekiedy.
Yeah, nice shot.
Z U M P K akurat nie umiem strzelać, bardziej wolę T K, albo P dziewięćdziesiąt też mogę chcieć. Mendo, ty. Ja tu misję robię, a ty co? Mendo. Mędziaska, ty. Ja sobie najprawdopodobniej tę misję dokończę, bo pewnie jej teraz nie zrobię, bo jestem zbyt słabym graczem.
That's the one.
No. Tak jak mówiłem, że, że jestem zbyt słabym graczem. Szymczok. Kiedyś tylko, kiedyś praktycznie ciągle grałem z T K. Znaczy nawet, nadal, ciąg-, nagle, nadal bardzo lubię T K.
That's how you do it.
Nadal bardzo... Nadal bardzo lubię z T K korzystać. Kucze, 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 kucze. Dobra, full H P poproszę. I poproszę cele do neutralizacji. Fuck it.
Lel.
Nie leluj mi tam.
Serio? So much nic? No nie, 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 nie. Ja się tak nie bawię. Nie idzie mi. O, czerwony celownik. O. Czerwona kropka.
Yeah, good kill, man. Nice shot.
Ajajaj, wiedział. Wiedział, że tam stoję. Menda jedna.
That's how you do it. Good kill.
Włażę się go z ląku. O, akaczem. Akaczem sobie pogrom. Akaczem sobie pogrom. No nie, nie idzie mi dzisiaj w ogóle gra w C S A. Zupełnie.
That's the one. Yeah.
Nie, zupełnie mi nie idzie.
Nice shot.
O luju. Autolamma?
Nice shot.
Semaka. Maka paka pą. No nie, no nie.
Hey, good shot. Nice shot.
Nie ściluj do mnie. Dobra. Plus osiemnaście punktów do misji. Jest progres. Ale tak jak mówię, zachęcam do brania udziału w konkursie.
Nice.
Napomnę tylko tyle, że e, każdy skin, każdy, każdą skrzynkę przyjmuję, jeżeli to jest mniej więcej o wartości dziesięć centów.
Yeah, good kill, man.
Czyli możecie, nie wiem, dać jakąś skrzynkę i dopchnąć do tego jakimś słabym skinem. Jakimś słabym skinem i dzięki temu macie los. No tutaj coś dostałem. Ty! Tak! Tak! cztery euro! siedem trzy! Mistrzem jestem, siololololo. Do głównego menu, głównego menu. Tak! Psz.
Albo otworzę ją sobie. Hmm. Wiecie co? Kurna, kusi, kusi, żeby ją otworzyć. Dobra, dropła. Jedziemy. Autoryzujemy. Miłej zabawy. Tak. Ja się, ludzie, na to nie patrzę, nie przyznaję się do tej skrzynki. A no, znaczy, mua, moja kochana, mua, mua, mua. Proszę, coś, coś ładnego. Ja się nie patrzę. A może jednak troszkę? A może nie? A może tak? Nie? Tak? Nie? Nie patrzę się. Nie patrzę się. I... Coś się leciało. Glock! Ładny gloczek. Mnie tam pasuje. Gloczunio. Jaki on jest? Zaprawiona w walkach. Taka mało obdarta. Teraz sprawdzenie. Ale... Mua. O, widzicie? Od razu macie skrzy-, od razu macie mały opening. Dobra. Najwidoczniej nie zobaczę, ile ta skrzy-, ile to, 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 to. Ale zmieniamy sobie gloczkę tak. No, tak, tak, ślicznie. Ach. Więc ludziska, zapraszam do udziału w konkursie. Dzięki, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, pa pa.